Dobry wieczór. Wybacz mi nieregularność nagrań, aczkolwiek powiem wprost, nagrywam, kiedy mi się chce i kiedy sobie stwarzam do tego okoliczności, a nie... Na chwilę obecną nie mam zamiaru tego w jakikolwiek sposób systematyzować. Będę nagrywał niezależnie i kiedy w zasadzie, kiedy przyjdzie na to ochota, sposobności sobie sam mogę stworzyć, więc to nie o to chodzi, bardziej chodzi właśnie o chęci. Dzisiaj to, o czym chciałem mówić, wynikło w sumie samo z siebie, bo <clears throat> rozmawiałem z koleżanką i <clears throat> powiedziała, że ma straszną ochotę na czekoladę, ale tak bardzo nie chce jej jeść. No i właśnie rozwinął się temat uzależnień. I nie mam na myśli, chociaż też mam na myśli, ale uzależnienia. Głównie co mi przychodzi na myśl, to wódka, narkotyki, papierosy, nie wiem, zakupy, hazard, seks. I zgadza się, bo to są... Ja przynajmniej mam... Ja lubię skrajności, jeżeli podaję jakiś tam przykład, no to gdzieś tam... No kto mnie zna, to wie i zna moje poczucie humoru. Natomiast jakby nie patrząc, z tych uzależnień wszędzie dookoła mamy dużo, dużo więcej. Jeden mój kolega na przykład odstawił TikToka, bo stwierdził, że on to określił tak jakoś, gdzieś się naczytał i określił, że ogranicza dopaminę zewnętrzną, żeby jego mózg zaczął produkować tą dopaminę. Ciekawe zajęcie z racji tego, że nie usypia z telefonem. Ja osobiście tak robię. W momencie, kiedy zamykam oczy, to w zasadzie blokuję telefon i kładę się spać. Nie mam tego momentu. Ten moment wyciszenia przychodzi, aczkolwiek no, towarzyszy mi w łóżku ten telefon. W zasadzie pierwsze co otwieram oczy, to ten telefon chwytam w rękę. Siłą rzeczy, bo tam mam nastawiony budzik przeważnie. I tych uzależnień naprawdę może być tyle. Sam jestem tego przykładem. Jestem niepijącym alkoholikiem od już ponad 6,5 roku nie piję. Miałem dwa wypadki, ale to przez przypadek z racji tego, że piję bezalkoholowe piwa. Raz za granicą mi się zdarzyło i raz <laughs> po ciemku. Naprawdę było ciemno i byłem przekonany, że to jest zerówka, a nie było to jednak piwo zero. Nie niosło to ze sobą jakichś większych konsekwencji. Za pierwszym razem byłem trochę zestresowany. Za drugim razem, kiedy się zorientowałem faktycznie, że to nie jest bezalkoholowe, po prostu je wylałem i usiadłem z powrotem na łóżku w hotelu i pomyślałem, że w sumie nic się takiego nie stało. Mało tego, nawet mi nie smakowało, bo dlatego się zorientowałem, bo smak mi coś nie odpowiadał. Okazało się, że jest alkoholowe. Po 22 latach palenia papierosów Przestałem je palić. Dobra, po kolei. Jeżeli chodzi o alkohol, na koncie mam ostre zapalenie trzustki, dwie rozbite rodziny, 9 ataków padaczki alkoholowej. No generalnie już było tak pod koniec tego pierwszego życia z piciem, to tete-a-tete z wódką, nic więcej. Bo to było najważniejsze, nie tam pierwsze dzieci, dziecka, pierwsze kroki, czy tam jakieś ważne rzeczy dla niego. Przypuszczam, że gdzieś tam się rozwinę na ten temat, bo to duża część mojego życia ale to pewnie w przyszłości gdzieś tam o tym będę wspominał. Albo po prostu będą się plotły wątki, bo no wiele rzeczy jednak z mojej przeszłości. To, że teraz tutaj mówię, generalnie uważam, że zawdzięczam mojemu alkoholizmowi, bo nie pracowałbym nad sobą, gdybym faktycznie, tak jak poprzednio mówiłem o tym, gdybym nie doświadczył tych wszystkich rzeczy. Uważam, że nie można wiedzieć, co jest na szczycie, nie wiedząc, co jest na samym dole, więc dzięki temu doceniam różne rzeczy. To, że, tak jak mówiłem, mam dwie nogi, dwie ręce, jestem zdrowy. Lekarze dawali mi w wieku 30 lat, dawali mi maksymalnie 2 lata życia przy tym trybie. <clears throat> No i wyszedłem ze szpitala i stwierdziłem, że to jest dobry, dobry moment po prostu, żeby przestać. Po jakichś, nie wiem, powiedzmy 15 latach picia, żeby przestać. Papierosy, jak wspomniałem, 22 lata paliłem. Fakt, że prawie pół roku paliłem 10 sztuk dziennie, ale cały czas i do teraz w zasadzie minął, ponad rok minął, kiedy nie palę normalnych papierosów, ale gdzieś się posiłkuję tymi elektrycznymi. Sprawdzałem jednak, na chwilę obecną nie mam jakichś większych chęci, żeby to rzucić, bo relaksuje mnie to po prostu. Jak przestanę to palić, bo przypuszczam, że przestanę prędzej czy później, to będę wtedy mówił, że tak sobie tłumaczyłem. Jak w przypadku alkoholu było, no to tłumaczyłem sobie, bałem się ataków padaczki, dlatego piłem, bo nie chciałem pić i to jest kluczowe w tym wszystkim, ta chęć. I do teraz alkohol, papierosy, hazard nie uprawiam właśnie ze względu na to, że za bardzo by mi się to podobało. Narkotyki gdzieś tam kiedyś różnych rzeczy próbowałem, aczkolwiek nie jest to... <clears throat> Nie dałem się w to w jakiś sposób tam wmanewrować. I jest mi z tym dobrze, bo uważam, że świat naprawdę na trzeźwo jest przepiękny. Chodzi o te dźwięki, zapachy, smaki, bo to się dla mnie ogromnie zmieniło.
Słodycze potrafię do teraz. <laughs> Potrafię zjeść paczkę chipsów, na to dwie czekolady, dwie tabliczki czekolady i <clears throat> popić to wszystko piwem bezalkoholowym i o drugiej w nocy położyć się spać. Ale tak lubię. Ponad rok nie trzymam żadnej tam w zasadzie diety, ani niczego takiego. I wciąż niestety, ale mam niedowagę. <laughs> I według wyliczeń fachowców i według mnie, bo chciałbym trochę więcej ważyć, no ale to są z kolei też chęci, bo wiem, że gdybym się za to wziął, to jestem w stanie to zrobić. To jest właśnie piękne w byciu, jakby w byciu trzeźwym i samodzielnym, bo co powiedziałem koleżance, mówię o tej czekoladzie. Co jest ważniejsze dla ciebie? Inaczej, kto rządzi, czekolada czy ty? I przytoczyłem coś, co przytoczę za chwilę, czy co teraz będę przytaczał. Mój kolega serdeczny, <clears throat> nadal pijący, myślę. No, rzadko się widujemy, w ogóle abstynencja bardzo, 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 bardzo przefiltrowała mi znajomości, gdzie kiedyś naprawdę na każdym kroku ktoś tam nie ma problemu, widzimy się w weekend, to tam po dwie, trzy propozycje, czasem w tygodniu nawet, albo w weekend na przykład z piątku na wtorek, czy w taką noc dłuższą. A natomiast teraz na jednej ręce bym wyliczył i przypuszczam, że jeszcze bym miał miejsce tam. Na szczęście w dobie internetu gdzieś jesteśmy w stanie się komunikować z osobami bliskimi w jakiś sposób tam na odległość. I ja jakieś 2 lata wtedy nie piłem, chyba on przy mnie walił 200 cytrynówki i mówi, że on by chciał przestać pić. Ja mówię, że uśmiechnąłem się sam do siebie, no bo ciężko się rozmawia. Ja uważam, że w ogóle nie powinno się poruszać z pijanym czy pod wpływem narkotyków człowiekiem na temat rzucenia tego. Dla najlepszą porą, i to jest moją radą, osobiście twierdzę, że jest rozmowa na kacu albo na zjazdach, jakkolwiek, zależnie od używki. Chodzi o to, żeby trafić w sam punkt, bo kiedy budzimy się z głową taką, no ciężką głową, z suchością w ustach, turbulencjami w żołądku i nie tylko, to to jest najlepszy moment, żeby uderzyć i zacząć tłumaczyć o skutkach picia, tak jakby pogłębić ten fatalny stan, w jakim jesteśmy. Ale to taka dygresja tylko. Mówię jako alkoholik, z perspektywy obu osób, jakby nie patrząc. I ten kolega mi powiedział, że <laughs> co zabawne, ja mówię, że po prostu <sighs> Mówię, no to przestań pić. Jak chcesz przestać pić, to przestań pić. A on spojrzał na mnie. No nie była jego pierwsza dwusetka w ten dzień i mówi, a w ogóle ma pretensje, że, znaczy miał pretensje, trochę pół żartem, pół serio, że ja go nauczyłem pić wódki. Bo ja piwo piłem już potem, w sumie potem już piłem prawie wszystko. Ale no preferowałem wódkę jednak w tym takim jakby dojrzalszym moim alkoholizmie. <laughs> Trochę niefajnie to brzmi, ale tak było. <clears throat> Piwo tak, jak wieczorem przed snem na dobitkę, żebym tam normalnie usnął. I mówię, że no po prostu przestać pić. Mówię, on do mnie powiedział, łatwo ci mówić. Ja <laughs> mówię do niego, wyobrażasz to sobie, łatwo ci mówić. No mówię, przy bliższym poznaniu, no to dość abstrakcyjnie można podejść do takiej wypowiedzi wobec mojej osoby. No nie ukrywajmy, byłem żulem po prostu. Już naprawdę, potrafiłem stać pod sklepem i wtedy jeszcze wódka setka kosztowała 5 zł, także 5, 6. Potrafiłem za tą piątką tam stać i czekać, aż ktoś znajomy pójdzie. <laughs> A on mi powiedział prosto w twarz, że łatwo ci mówić. Ja powiedziałem, no teraz już tak, no aczkolwiek no pierwsze tam tygodnie, miesiące, do teraz nie jest do końca ze mną wszystko w porządku, jak o to chodzi, bo nauczyłem się z tym żyć po prostu. Takie permanentne to jest cały czas, bo cały czas jest ze mną. Kiedyś tak usiadłem i tak się zastanowiłem i fakt jest taki, że o alkoholu nie ma pełnej minuty. A tych minut już trochę minęło, odkąd nie piję. Nie ma pełnej minuty, żebym o nim nie pomyślał. Żeby przez te 60 sekund gdzieś tam nie przebiegł mi. Pomijam czynności jakieś tam